Właśnie tam, na tych odległych wyspach usypanych z piasku i wiatru gdzieś na środku oceanu, jest wściekły tłum wybitnych muzyków. A na przykład na Azorach, jak mniemam, nie ma ani jednego. Nie wiem, jak to się stało. Jedne i drugie były portugalskie, tam tłum, tu nikogo. I w tym tłumie wściekle zdolnych muzyków w ostatnim sezonie jedna szczególnie sympatyczna postać namieszała zdrowo. No my w Sieście raczej jesteśmy oazą spokoju, w związku z tym zazwyczaj nie lubimy zamieszania, ale jej oczywiście musieliśmy to wybaczyć, bo to jest czarujący urwis. Mam nadzieję, że Państwo się z tym zgodzą za chwilę. Ona jest w Polsce po raz pierwszy. W związku z tym ja mam taką prośbę, żeby Państwo może zechcieli ją przywitać tak, by odniosła wrażenie, że my Polacy tutaj mamy w sobie życzliwość dla przybyszów z daleka. Bo ostatnio to nie jest jasne. Moi drodzy, Elida Almeida!
Mbuli mundo, bulim, bulim, lá na Santiago. Mbuli mundo, bulim, bulim, na Tarrafal. Tabinos música, batuco, tabanca, funana, oye, yo, queri, queri, no. Mbuli mundo, bulim, bulim, lá na Santiago. Mbuli mundo, bulim, bulim, na Tarrafal. Tabinos música, batuco, tabanca, funana, oye, yo, queri, queri, no.